Okej, <clears throat> witam was w informacjach dnia 12 czerwca. A więc, jak pewnie zauważyliście, ostatnio wrzucam nieco mniej filmików Minecraft. Jeden na tydzień. Tak samo będzie w tym tygodniu. Będzie tylko jeden odcinek w tym tygodniu, niestety. Przepraszam za hałas za oknem, ale nie mogę zamknąć, jest za gorąco. Dlatego będzie tylko jeden odcinek z powodu tego, że jestem ostatnio nieco zmęczony, bo mam mało czasu, ogólnie sesja, egzaminy, dlatego w weekendy nie mam aż tyle energii, żeby nagrywać. Po prostu musicie wytrzymać w miarę. Poczekajcie, aż skończy mi się sesja. Ja kończę przed końcem czerwca, już będę miał spokój. Także wtedy będzie już nieco więcej tego, wiecie. Jakieś dodatkowe bonusy, jeszcze może coś jeszcze potworzę. Będę już miał wolne, tak więc dzień w dzień będę mógł coś nagrać. Co sprawi, że będzie naprawdę można było sporo już powymyślać. Dodatkowo zauważyłem już, tak, super, udało się, jest 50 tysięcy widzów. Ładny, okrągły wynik, dawno nie było żadnego specjalu. Tak więc na 50 tysięcy widzów na pewno zrobimy jakiś specjal, ale jeszcze nie wiem co. Zrobię go, ten specjal znowu tak samo będzie, stworzę go już po sesji, kiedy będę już u siebie w domku cały czas, spokojnie, wiecie, tak bez nerwów i będzie ogólnie sympatycznie. I to by było chyba na tyle, tak więc musicie wytrzymać, wytrzymajcie to, że nie ma tak często Minecrafta, oglądajcie w tygodniu, jeżeli nie macie ochoty, to musicie po prostu poczekajcie, prędzej czy później będzie tak jak kiedyś, że będę starał się dwa odcinki w weekend, a jak nie dwa odcinki w weekend, to przynajmniej jeden w weekend i może coś jeszcze w ten weekend wrzucę. Ale na razie wiecie, po prostu mam mało czasu i musicie być, wy musicie być silni, ja muszę być silny, żeby muszę być silny, żeby ogarnąć wszystko. Tak więc trzymajcie się, mam nadzieję, że zrozumiecie mnie. Dzięki za wyrozumiałość i to było chyba na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmikach, które będą już, mam nadzieję, niedługo. Też mam ochotę ponagrywać więcej, ale nie mam czasu, wybaczcie. Dobra, trzymajcie się, ludziska, i nie krzyczcie tutaj na dole za bardzo w tych komentarzach. No, na razie.